Cześć, to PiTeRo i porozmawiamy o piłce. A konkretnie o zbliżającym się sezonie piłkarskim dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym. Jak wiemy, Ekstraklasa wystartowała, eliminacje do europejskich pucharów też wystartowały przed nami. Start najbardziej prestiżowych rozgrywek, czyli rozgrywek ligowych w, w tej mężnej Europie, czyli chodzi mi o Hiszpanię, Anglię, Niemcy, Francję czy Włochy. No ale generalnie, jak możecie zauważyć, mój outfit, moją koszulkę, chodzić mi będzie w tym odcinku, bo chyba tylko o Anglii nakręcę, o Barclays Premier League i o tym, jak to może się rozwijać w tym sezonie, jak się może to zmienić, czy te kluby, które zajmowały miejsca w poprzednim sezonie, czy je utrzymają, czy może zyskają trochę na, tych pozycji w górę, może spadną, co się spodziewać po Beniaminkach. No generalnie mam dzisiaj dwudziestego piątego lipca, jest dopiero początek okresu przygotowywawczego, ale moim zdaniem jest to idealny czas, aby tak podywagować, po, pogadać o tym, jak to się może ułożyć, gdyż naprawdę teraz nie wiemy nic o tym, jak się to będzie działo, nie, nie mamy żadnego, żadnego jeszcze punktu odniesienia, bo dopiero e, drużyny zaczęły grać swoje sparingi, więc e, tutaj możemy tak naprawdę, naprawdę porozmawiać bez żadnych, bez żadnych konkretnych informacji i e, zobaczyć, jak to wyjdzie, bo przykładowo za te dziesięć miesięcy możemy zobaczyć, jak ja przewidywałem, czy trafiłem z moimi przewidywaniami, czy też nie. Otóż, jak dobrze wiemy, kolejne okno transferowe przynosi ze sobą kolejne wielkie transfery i wiele, wiele, wiele euro zostaje wydanych na często nie, niedocenianych zawodników, czy też po prostu prezesi przepłacają grube miliony po to, żeby tylko wygrać wojnę z, ze swoim lokalnym rywalem o to, żeby tego piłkarza pozyskać. Oczywiście jestem kibicem Liverpoolu i wiadomo, no, Arsenal kupił tego Alexisa, ale dlaczego? E, mogę być w tym momencie zadowolony, ale dlatego, bo my przypomnę sobie, jak Alexis po odejściu z Udinese prezentował się w Barcelonie. To nie było zbyt dobre, e, dobry start w wykonaniu Chilijczyka. Pierwsze sezony miały bardzo słabe, to nie wiem, czy to były problemy z, aktyma, z, akty, e, z aktymizacją, czy aklimatyzacją, czy z czymś innym. No i dlatego mogę być zadowolony, gdyż te dwadzieścia pięć trzydzieści milionów euro wyłożone przez Arsenal może być niewypałem, gdyż no jak ten zawodnik, który jest przyzwyczajony do e, dosyć ciepłego klimatu, no bo wiadomo, Włochy, e, e, Hiszpania, to tam e, najzimniej nie jest, a teraz przyjeżdża do Londynu, tego gdzie pada często deszcz. Więc jak możesz sobie poradzić z tym klimatem tutaj, Alexis Sanchez? Czy, czy czasem e, może nie mieć problemów z, z tą akty, e, aklimatyzacją? No zobaczymy, jak to pójdzie. No, wiemy, że Arsenal kupi jeszcze Debuchy'ego, czy na celowniku kanonierów są kolejni piłkarze, że Chelsea kupiła Diego Costę, Chelsea kupiła Filipe Luisa, jest zainteresowana kolejnymi zawodnikami, czy kupiła też Cesca Fabregasa z Barcelony, więc bardzo trzy dobre nazwiska, chociaż Filipe Luis według mnie powoli, powoli zbliża się do tego swojego poziomu trochę niższego, gdyż ma teraz dwadzieścia osiem lat bodajże, więc to taki już maksymalny poziom, jak na takiego zawodnika, gdyż miniony sezon miał bardzo dobry, no według mnie to już będzie ten i ewentualnie następny sezon to już Chelsea będzie musiała szukać kolejnego zawodnika. No nie wiem, czy Ryan Bertrand, który jest łączony z Liverpoolem, broń Boże, go tam nie kupujcie, dajcie sobie z nim spokój. Niech on zostaje w tej Chelsea Londyn, ja rozumiem, stary, już wypalił, ale Bertrand. Bertrand, który był na wypożyczeniu w Aston Villa i grał tam, no słabo, nie oszukujmy się, grał słabo, ale zostaw, zostaw go, Brendan, ja rozumiem, no znacie go, znasz go z Chelsea, niech, niech zostaje, no. Całe szczęście Mourinho rzucił naszą pierwszą propozycję. Good job, Jose, good job. No i mamy te transfery Chelsea, która na papierze wygląda bardzo mocno, kiedy Chelsea od momentu przyjęcia przed Abramowicza nie wyglądała mocno. No szkoda, że zajęli trzecie miejsce w poprzednim sezonie. No niestety pokonali nas na Anfield, ale co z tego, jak skończyli pod nami. No dobra, no dalej mamy Manchester United, który no... Manchester United, który zaliczył kryzys, wpadł w kryzys. Dziękujemy Davidowi Moyesowi. Thank you, David, you did the best job you can, you could. No i zostali na siódmym miejscu. No ale już mamy wielkie transfery, wydane e, wielkie pieniądze na Ender, Andera Herrera. Według mnie to oczywiście jest przepłacone. A jeżeli mówimy o przepłaceniu, to król przepłacenia tego sezonu, Luke Shaw, nie pamiętam, chyba około trzydziestu milionów funtów wydane na tego zawodnika. Coś niesamowitego. Jeszcze Alexis, tam było trzydzieści milionów funtów, a nie euro. Coś niesamowitego. Ponad czterdzieści milionów euro na lewego obrońcę, który ma osiemnaście lat, no. Dawid Alaba pewnie byłby mniej warty niż on, ale oczywiście Luke Shaw, e, hypowany przez angielskie media, no bo jak to można swojego takiego mm, utalentowanego zawodnika nie kupić, no tak to jakoś można. Swoją drogą, Tottenham kupił lewego obrońcę ze Swansea, Bena Davisa, który według mnie jest na poziom, podobnym poziomie do Luke'a Shawa, jakieś za cztery razy mniej zapłacił? trzy, trzy i pół razy mniej, coś koło ośmiu milionów funtów, coś w tych okolicach. Można? Można! No ale wiadomo, Luke Shaw, Anglik, Manchester United musi Anglikami się wzmacniać, więc Anglika kupili. Dodatkowo z Manchester odeszli Patrice Evra, odeszli, odesz, odszedł Nemanja Vidic, odszedł Bittner, odszedł, odejdzie prawdopodobnie Javier Hernandez, odejdzie prawdopodobnie jeszcze Smalling, tego akurat nie wiem.
No ale Manchester ma na oku Vidala, który nie zamierza się przenosić do e, Czerwonych Diabłów. No dobra, no dalej mamy właśnie Manchester City, który aktualnie no, sprowadził e, w swoich szeregach ma nowego zawodnika Fernando z Porto, Fernando Reges, który też był na celowniku Liverpoolu pół roku temu, na zimę, ale oczywiście nie trafił na Anfield, tylko na Etihad. No i właściwie chyba jest na razie tyle, bo nie przypominam sobie innych transferów, które do tej pory mogłyby Manchester City przeprowadzić. Prawdopodobnie jeszcze takiego transferu nie było, choć, choć bardzo burzliwa jest sytuacja z tym Yaya Touré, no bo raz jego agent wspomina, że nie jest zadowolony z postawy klubu, bo coś tam nie podobało mu się, potem Yaya Touré jest, że jest niezadowolony, że się zastanawia nad odejściem, a tydzień temu nagle wiadomo, że jest super zadowolony, wszystko jest ok, happy, because I'm happy, I'm staying at Etihad i wszystko jest fine, super zarąbiście, no ale kto to wie, co tam się stanie na tym Etihad, no tam pieniążki grają największą rolę, no i jak pieniążki będą, to Yaya zostanie, jak pieniążków nie będzie, to Yaya nie zostanie. Dodatkowo weźmy pod uwagę to, że West Ham to akurat jest odrębny temat, to nie łączy się z Manchesterem City. West Ham. No, klub drwali, tak można powiedzieć, że największe drwale, no bo tam zawsze na tym, na Upton Park zawsze można powiedzieć, że tam było murowanie, no bo dziewiętnastowieczny futbol Jose Mourinho skąd się wziął. No tak, no i bo mieliśmy, w sumie były do tego wszelkie predyspozycje, żeby nazwać drużynę West Hamu dziewiętnastowiecznym futbolem, bo mieliśmy drewnianego Andy'ego Carrolla, który notabene złamał, nie zerwał więzadło krzyżowe i nie ma go na cztery miesiące, o przepraszam. Życzę Ci po, po szybkiego powrotu do zdrowia, Andy. Wiemy, o co chodzi, nasz najlepszy zawodnik. E, oczywiście Stewart Downing też tam jest. Oczywiście najlepszy skrzydłowy angielski. Jest tam e, wielu innych zawodników, ale uwaga. Kolejny zawodnik, lewy obrońca, bardzo ciekawy, e, Cresswell się nazywa. Przeszedł tam z Ipswich bodajże. Moim zdaniem ten zawodnik za dwa trzy lata może być w tym miejscu, co teraz jest mniej więcej właśnie Luke Shaw, może za, za rok. Zależy od tego, jak tam się potoczy jego kariera, bo według mnie on jest też bardzo dobrym zawodnikiem. Według mnie za dwa, trzy, cztery lata może być zmiennikiem Luke'a Shawa, o, o ile nie wyprzedzi go swoim, e, swoją pracą, chociaż wątpię, żeby go czegoś wyjątkowego nauczył Sam Al, Big Sam Allardyce w swoim dziewiętnastowiecznym futbolu, no bo no niestety, jeżeli skupiamy się na obronie, to ciężko wy, wy, wykreować z jakiegoś zawodnika coś więcej w ofensywie, chociaż oczywiście on będzie się rozwijał i moim zdaniem za trzy cztery lata może wylądować w zespole typu, nie wiem, Southampton, może wyżej, może Tottenham, no może Liverpool, kto to wie, bo wiemy, że Liverpool jest zainteresowany też pozyskaniem dużej ilości Anglików, tylko to kwestia tego, jak to się rozwinie, no bo Liverpool jest chyba najbardziej angielskim zespołem ze wszystkich aktualnie z top pięć, sześć, tak można nazwać, bo tam jeszcze Tottenham, Manchester oczywiście się do tej czołówki łapią wraz z Evertonem.
No i mamy ten West Ham, bo mamy też Mauricio Zarate. Czy to Mauro Zarate? Nie pamiętam, czy to może się zaraz wie, Mauricio albo Mauro się nazywa bodajże. Zarate, dobry napastnik, no FIFA oczywiście zarąbisty, bo szybki. No nie wiem jak to, jak się zaaklimatyzuje, bo Ignacio Scocco też przychodził bodajże z za oceanu, chociaż Zarate grał w poprzednim, dwa sezony wcześniej chyba w Serie A, więc on może mieć mniejsze problemy, ale Scocco grał bodajże za oceanem i w Southampton, w Sunderlandzie nie grał jakoś wyśmienicie, no miał swoją rolę, ale nie grał na tyle, na ile można by było sądzić. No mamy jeszcze w West Hamie takich ciekawych zawodników jak Ravel Morrison, chociaż z tego co mi się wydaje to yy, nie wiem czy on zostanie. Ravel Morrison oczywiście jest jednym z najbardziej utalentowanych ofensywnych pomocników obok Rossa Barkleya. Oczywiście to jest niższa półka, bo no, gra w słabszym zespole. Yy, mamy Kouyaté, bardzo ciekawego zawodnika sprowadzonego bodajże z Anderlechtu do West Hamu. Bardzo, yy, bardzo dobry zawodnik, bardzo dobre warunki fizyczne. No i, no i tam jeszcze można z tego zespołu oczekiwać, że to będzie czarny koń. Według mnie to, to jest czarny koń, według mnie to jest absolutnie czarny koń. Stawiam, stawiam West Ham, że osiągnie top osiem. To może być coś takiego jak Crystal Palace tego sezonu, bo mają ten e, swój styl e, klasyczny taki, no, murowanie, dobre kontrowanie, no i jakoś tam ten e, Tony Pulis z tego Crystal Palace coś zrobił. Według mnie w tym sezonie Crystal Palace oczywiście tego nie utrzyma, no bo nie ma e, według mnie Inne zespoły robią wiele ciekawsze transfery, żeby się wzmocnić niż Crystal Palace. Jest, oczywiście teraz mówię wszystko z pamięci, nie przygotowywałem się jakoś szczególnie do tego, do tego vloga, bo wszystko tak śledzę, śledzę, śledzę. E, mamy też Southampton, który oczywiście wyprzedaż zrobił. Trzech zawodników kluczowych wyprzedał do e, Liverpoolu, dodatkowo Luke Shaw odszedł do Manchesteru. E, Schneiderlin jest z, w kręgu zainteresowania też wielkich zespołów. E, Chambers, e, chyba najbardziej utalentowany prawy obrońca angielski, no bo na tej, na tej, na tej pozycji oczywiście jest deficyt w Anglii, no bo gdy gra tam Glenn Johnson, no to dużo mówi. Lovren odejdzie, odszedł już Lallana z Lambertem, Borus jest. No, przyszedł Dusan Tadic, tak to się chyba wymawia. Przyszedł Graziano Pelle, czyli dwójka z Eredivisie, jeden e, bodajże, jeżeli teraz, żebym teraz się nie pomylił, bodajże z Twente. A jak nie z Twente, to z A Z Alkmaar. Co jest z tych dwóch klubów? Twente albo A Z Alkmaar. Nie ucinajcie mi głowy, nie jestem specjalistą Eredivisie. No i Graziano Pelle z Feyenoordu, to akurat jestem pewien. Czy Southampton pod wodzą um, Romana, e, czy jak się nazywa Roman Koeman?
Koeman, o, Koeman po prostu Koeman, no, o nimi się nie czepiajmy. Nie wszyscy pamiętają imiona, tak samo jak ja. Eee, kiedyś nazywałem Pellegrino Mauricio Pellegrino albo um, Pochettino z imieniem Pellegriniego. E, tak to kiedyś bywa, no, imiona się mieszają. E, no i Southampton moim zdaniem może obniżyć lotem, no bo wyrwać trzon zespołu z takiego underdoga jest y, y, zabójstwem do tego zespołu. Co oczywiście no, nie oznacza, że Koeman nie ma swojej koncepcji na grę, bo ma w zespole Jaya Rodrigueza, bardzo skutecznego zawodnika, ma w zespole y, też Gastona Ramireza, ma y, właśnie tego Schneiderlin, który niekoniecznie odejdzie, ma Chambersa, Kleina, ma ciekawych zawodników, ma jeszcze y, Wanyamę, który też jest bardzo fajnym zawodnikiem, więc jednak y, z tego zespołu coś może wyjść, ale nie oczekujmy fajerwerków. Tottenham, Tottenham, który też się zbroi, też się wydaje pieniądze, no bo mamy tam właśnie wyżej wspomnianego Pochettino, sprowadzono już tam Bena Davisa za grosze właściwie według mnie. Jeżeli Tottenham jeszcze kogoś sprowadził, to niestety, ale zapomniałem, ale Tottenham ma bardzo ciekawe plany, Tottenham może sprowadzić ciekawych zawodników, bo Tottenham ma jeszcze te swoje pieniądze z Bale'a, które prawdopodobnie zainwestował, a nawet jeśli nie zainwestował, to taki klub jak Tottenham zawsze takich dwadzieścia trzydzieści milionów gdzieś znajdzie. No na razie te grosze znalazł na Bena Davisa. Jeżeli kogoś zatrudnił, to e, przepraszam. Wiem, że sprzedał Gylfiego Sigurdssona do Swansea, to jestem pewien. Swansea. Swansea jeszcze kogoś kupiło? Oprócz sprzedania tego, to sprzedało chyba jeszcze Mikela Forma, który też chyba ma przejść do Tottenhamu bodajże. Jeśli mi się też przypomina. No i to było na tyle. Jeszcze teraz powróćmy do Liverpoolu, bo wiadomo, Liverpool jest moim ulubionym zespołem z Anglii. Eee, no, prawa, prawdziwa rzeźnia transferowa, można powiedzieć, że zostało zarobione około siedemdziesiąt pięć milionów funtów za Suareza, co od, od, według mnie jest oczywiście za mało. Bo po, na początku wspominano, że było to sto milionów funtów, potem osiemdziesiąt pięć, a skończyło się, że klauzula wynosiła siedemdziesiąt pięć, więc nie wiem, jak nagle z plotek ze stu się skończyło na siedemdziesiąt pięć, no bo taka rozbieżność jednak jest duża, dwadzieścia pięć milionów euro to funtów to nie leży na ziemi, to nie jest jakaś mała kwota. No ale już mamy w zespole tego Lovrena będziemy mieli, Remiego też będziemy mieli. Są małe kwoty, ale Remi chyba za osiem milionów funtów, to są grosze jak na takiego zawodnika. Lovrena za dwadzieścia milionów funtów, mamy za, za osiemnaście albo szesnaście milionów funtów. Mamy zawodnika Lamberta za trzy albo cztery miliony funtów, też jest mało. Markowicz chyba około dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów funtów. Mamy jeszcze Manquillo, który zostanie wypożyczony prawdopodobnie z Atletico Madryt. Będziemy mieli jeszcze, kogo my tam mamy? Emre, Emre Can jest za dziesięć milionów euro bodajże kupiony z Bayer Leverkusen. Mamy tam jeszcze jednego zawodnika? Coś mi tutaj się świta, że jeszcze kogoś Liverpool kupił, ale... No, wypożyczył Alberto Jaspasa, sprzedał prawdopodobnie Asaidiego, no i Borini. Sunderland chce kupić Boriniego za czternaście milionów euro, ale oficjalnie z tego co wiem, Na razie nic, nic na ten temat nie wiadomo, bo, bo Fabio Borini wyjechał na tournée, odniósł kontuzję po dziesięciu minutach, złamał chyba bark, czy tam wybił, nie, barku nie wybił, bo to jest lekka kontuzja, jak Brendan wspominał. No ale te czternaście milionów euro, czy funtów, to już nieważne, to jest astronomiczna suma za człowieka, który w Liverpoolu gra nic. Gra nic, bo według mnie że jest za mało dynamiczny jak na Liverpool. No i on i Assaidi, z takich zawodników dosyć prawie... On, Assaidi i jeszcze ktoś tam odszedł. A jeżeli nie, to wiem, że to pro-, będzie porównywalna kwota do tego, co Real kupił e, Kroos, czyli około dwudziestu pięciu milionów funtów, euro. Coś w tym stylu. No ale czy Liverpool może pokusić się o powtórzenie rezultatu bez Suareza, bo wiadomo, Suarez to jest gwiazda numer jeden, zawodnik, który robi różnicę, ale według mnie Brendan Rodgers doskonale wie, że nie ma żadnego zawodnika, który byłby większy niż klub i może utrzymać zespół w top cztery, no bo według mnie mistrzami zostaną e, albo Chelsea, albo Manchester City, no niestety Liverpool, ale straci, bo będzie miał podwójne obowiązki, będzie też miał Ligę Mistrzów. Arsenal. Arsenal będzie się biło czwarte miejsce z Manchesterem United. Ewentualnie tam jeszcze United y, mogą z, o trzecie miejsce z Liverpoolem, ale według mnie Liverpool w top cztery będzie, a o ten w top cztery będzie walczyć Manchester z Ever, y, Manchester z Arsenalem, Everton. Everton, który aktualnie no, ani Lukaku nie kupił, Deulofeu stracił. Moim zdaniem też to dużo wpłynie na zespół e, Roberto Martineza, o ile nie kupił żadnego zawodnika, który im zrobi różnicę, bo takich dwóch stracili. No, Ross Barkley sam meczu im nie wygra. Niestety też Steven Naismith czy Aruna Kone to nie są zawodnicy, którzy mogą e, prowadzić zespół do top cztery, więc według mnie e, Tottenham, Everton może tak skończyć na szóstym, siódmym miejscu. E, Tottenham gdzieś tak koło szóstego. No i West Ham te ósme miejsce może zdobyć. Mamy jeszcze Stoke City, które też bardzo ciekawo się wzmocniło, ale według mnie będą się właśnie bili tam gdzieś z West Hamem ósme, dziewiąte miejsce, bo w Stoke City mamy tego Asaidiego, który powrócił e, po tym, jak był wypożyczony. Mamy Krkicza, Bojana Krkicza, który prawdopodobnie odejdzie z Barcelony. Mamy, mamy Dioufa, który też jest bardzo dynamicznym zawodnikiem, bardzo ciekawe wzmocnienia e, zespołu Marka Hughesa. No i właściwie, no, co można powiedzieć o debiutantach, czyli o Beniaminkach, czyli Leicester City, czyli z, zespół z Marcinem Wasilewskim. Według mnie, jak się utrzymają, to będzie dobrze. No bo jeżeli transferów żadnych nie będzie, to nie będzie. Dobrze. Burnley, czyli zespół z Dannym Ingsem przede wszystkim. Danny Ings, bardzo ciekawy, utalentowany napastnik.
Według mnie mogą być kandydatami do takiego dziesiątego, dwunastego, miejsce dziesięć, dwanaście, trzynaście. Coś takiego podobne do tego Aston Villa. Aston Villa teraz ma kontuzjowanego Benteke, więc może być im ciężko na początku. A Q P R, Q P R według mnie też. To wszystkie zespoły typu West Ham, Stoke City, yy, Burnley, Q P R, yy, no i tam też yy, Aston Villa, Southampton, to będzie pomiędzy osiem a trzynaście. Te zespoły będą walczyć jeszcze o takie miejsce. No. West Brom niestety będzie chyba walczył o utrzymanie, o utrzymanie będzie walczył również Sunderland, no bo Sunderland może być też rozkupiony. Chociaż Gus Poyet może zrobić bardzo dużo. To zależy też od tego, jak Gus Poyet wejdzie do zespołu, czy im wyjdzie początek sezonu, czy nie. Newcastle, bo Newcastle, e, o Newcastle nie wspominałem, bo Newcastle kupiło Sima de Jonga, Newcastle kupiło, albo ma zamiar kupić e, Remiego Cabaye'a, ale kogo na ataku będą mieli, bo Sim de Jong jest teoretycznie dziesiątka, czyli miejsce tam, gdzie grał Cabaye. A na ataku mają Papisa Cisse, chyba wszystko, bo Remi im odszedł, z Ben Arfa też chyba jest tam pokłócony, ale reszta zespołu, no, Tim Krul też wszystkiego nie wybroni. Kogo my tam mieliśmy jeszcze, bo spadło Cardiff, Norwich i Fulham. Teraz ciężko jest sobie przypomnieć resztę zespołów, no ale wiecie, o co mi chodzi. Wytłumaczyłem wam, jak się przedstawiają moje przewidywania na ten sezon. Może trochę długo to zajęło, no ale e, omówienie wszelkich głównych spraw e, zajęło mi tyle, ile, ile zajęło. Kto będzie największą gwiazdą? Tego nie wiem. Tak jak powiedziałem, Manchester City, Chelsea to są według mnie dwóch, dwa największe kluby kandydujące do e, mistrzostwa z takiego prostego powodu, że mają bardzo ciekawe kadry. A United dopiero będzie się odbudowywało po tym, jak Moyes zrobił z United to, co zrobił. A ja nie mogę nic powiedzieć innego jak come on the Reds, let's kick some ass.